Siema, tu mamy jezioro Lubie, tu mamy Camper Club Lubie Resort, tam mamy hotel M-Club i również tam mamy restaurację Weranda. Wczoraj był wieczór taneczny, dzisiaj mamy koncert grupy Muzometria Duo, a po koncercie mamy karaoke. Zobaczcie, jak było ostatnio. Jak śpiewasz sobie w domu pod prysznicem czy w wannie, to zaśpiewaj w werandzie.